Czekaj, dżungla, dżungla, kosuje go, czekaj!
Umrzesz, kiedy napiszesz N-worda? Tymczasem Oskar. Siusiak taki ciepły, pije z niego soczek. To jest takie dobre, niczym Kubuś Water, ale w sumie Kubuś lepszy, klasyczny.
Tutaj.
Bardzo dobry, lecę sobie tu, piję sobie toksyny.
Kapuca, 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 kapuca.
Toksyny zdrowe są. Organizm wytrzymuje. Ja na niego dziś już pluję. On niego dziś pije toksyny. Zżera mi mój umiera. Jem se loda, robię to. Jem se loda. Siusiak, siusiak. Rozrywam krzesło w pół. Siusiak, siusiak. Ej, strzelam z kabarinu. Z karabinu. Ej, strzelam Ukraińców. Yo, yo, mój kolega Ukrainiec o imieniu Artem ma dostęp do tego konta. To był taki prank, jak to fake, to nie ja. Ej.
Cholera. Taki żarcik.
Piję se toksyny, bo są takie super kwaśne, bardziej niż gruba szola.
Nie.